Witam w podcaście Nie tylko dla mam. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi, jeden o książkach dla dzieci, drugi o wychowaniu wspierającym, a w tym podcaście będziemy sobie rozmawiać w zasadzie o jednym i o drugim, o różnych rodzicielskich dylematach.
Dzisiaj porozmawiamy o bardzo ważnym temacie, bo chodzi o radzenie sobie z dziecięcymi lękami. Opowiem Wam o najczęstszych lękach, jakie spotykają nasze dzieci na różnych etapach rozwoju. Zastanowimy się też, z czego wynikają te lęki i w ogóle jak działa lęk jako emocja, a także co my jako rodzice możemy zrobić, żeby wesprzeć nasze dzieci, budując relacje oparte na akceptacji i na zrozumieniu, a nie zaprzeczaniu czy wyśmiewaniu. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Persempra. Już w poprzednim odcinku oni byli sponsorem i bardzo się cieszę, że nasza współpraca jest przedłużona. Koniecznie zerknijcie na ich stronę, bo oni, nie uwierzycie, oni produkują tkaniny obiciowe. I jeżeli ktoś się zastanawia, ej, ale co to ma wspólnego z wychowaniem wspierającym, budowaniem relacji, oni mi podpowiedzieli bardzo ważny powód. Zamiast zastanawiać się nad tym, kiedy, jak mamy sprzątać, że czegoś nie wolno, tu się pobrudzi, tam jakaś plama, zamiast zaprzątać sobie głowę takimi sprawami, możemy ten czas przekierować właśnie na budowanie relacji z dzieckiem, bo ich tkaniny są bardzo wyjątkowe, ale to już musicie wskoczyć na ich stronę i zerknąć, a my skupiamy się na głównym temacie i zacznijmy może po prostu od omówienia najczęstszych lęków, które występują w różnym wieku. No i tak, niemowlaki i maluszki do trzeciego roku życia często, najczęściej boją się oddzielenia od rodziców. To jest największy lęk, z którym mierzymy się na samym początku, ale na samym początku najczęściej jesteśmy przy naszych dzieciach. Trudniej jest, gdy dziecko idzie do przedszkola. Ten lęk separacyjny jest dosyć naturalnym etapem rozwoju i taki największy, tak zwana mamoza, bardzo często o tym mówicie podczas konsultacji online'owych. No, dzieci w tym wieku mogą również bać się głośnych dźwięków albo nieznanych osób. I faktycznie tak jest, jeżeli macie takiego mniej więcej dwulatka, który do tej pory biegł do każdego, z każdym się witał, złote dziecko, otwarte na wszystko, w pewnym momencie przychodzi taka chwila, kiedy to dziecko zaczyna się bać tych samych ludzi, do których kiedyś biegło, w tych samych sytuacjach, kiedy dawniej po prostu było zadowolone i nie było zestresowane, teraz płacze, bo się boi. Rzadko się zastanawiamy, jaka jest tego przyczyna, a słuchajcie, to jest takie dosyć ciekawe i w zasadzie bardzo logiczne. Dzieci, które zaczynają same chodzić, zaczynają same tuptać, czyli oddalać się od bezpiecznego punktu, jakim jest rodzic, schodzą z rąk rodzica, One zaczynają eksplorować świat. I pierwsze dwie chwile to jest takie zachłyśnięcie, bo jeszcze nie rozumieją, że mogą istnieć jakieś zagrożenia, ale szybko przekonują się, że to wcale nie jest takie bezpieczne. Zresztą tutaj działa też instynkt, kiedy dziecko schodzi z rąk rodzica, zaczyna odchodzić coraz dalej i dalej, ten lęk wchodzi, bo gdyby go nie było, wyobraźmy sobie, co by się stało. Dziecko biegłoby do każdego napotkanego psa, nie zatrzymywałoby się przy ulicy. I tak się bardzo często nie zatrzymują, trzeba tego uczyć, ale właśnie po to jest ten lęk, to uczucie takiego stresu. I ten lęk to jest nasz sprzymierzeniec. Oczywiście nie mówię o nadmiarze, tylko o zdrowej dawce lęku. W takim momencie, kiedy powinniśmy się obawiać, że coś może nam zagrażać. I jasne, że nie ma co wymagać od takich dzieci do trzeciego roku życia, żeby wszystko wiedziały, wszystko rozumiały i potrafiły przewidzieć każdą sytuację. Nasza w tym głowa. Ale ten naturalny lęk, ten pierwotny, to co gdzieś tam mamy zakodowane w mózgu, to się właśnie stąd bierze. Stąd, że schodzimy z rąk naszych rodziców, opiekunów, z bezpiecznej przystani i trochę się oddalamy, więc ta emocja jest potrzebna. A z kolei przedszkolaki w wieku, no wiadomo, trzy sześć lat mogą obawiać się ciemności. Bardzo często wjeżdża właśnie taki lęk, potwory pod łóżkiem, burza, albo też samotność, czyli nie mogę spać, nie chcę sama spać. To są takie lęki, które są często powiązane z budzącą się wyobraźnią. Więc bardzo, bardzo bym uważała na to, czym karmimy wyobraźnię naszego dziecka właśnie w tym wrażliwym okresie. Natomiast jest jeszcze aspekt rozumienia rzeczywistości, tak to ogólnie nazwę, czyli nie wszystko jest dla naszego dziecka jasne. Jeżeli jest burza, jeżeli są grzmoty, to taki trzy-czterolatek może się tego obawiać, bo dla niego to jest hałas, to jest niespodziewany dźwięk i nasze tłumaczenie, że to jest zjawisko atmosferyczne, <laughs> zadziała, ale nie od razu i na pewno nie zawsze, dlatego że no właśnie mały człowiek może jeszcze nie mieć narzędzi do zrozumienia, czym jest takie zjawisko atmosferyczne. Z kolei dzieci w wieku szkolnym, czyli sześć dwanaście lat, mogą odczuwać lęk przed porażką. To jest bardzo, bardzo powszechna sytuacja, ale też strach przed na przykład sprawdzianem, testem, tym właśnie, że będzie dziecko oceniane. I oczywiście, że to wynika z rosnących oczekiwań społecznych i szkolnych, ale pojawiają się też obawy związane z relacjami rówieśniczymi, z taką akceptacją grupy, czy tam przez grupę. I to są te momenty, kiedy nasze dzieci są w stanie zrobić bardzo, bardzo wiele dziwnych, głupich rzeczy, żeby tylko właśnie usłyszeć, że są akceptowane przez kolegów. Więc no, nie oszukujmy się, to jest taki trudny moment.
I czasami mówimy, ojejku, już masz tyle lat, powinieneś wiedzieć. Czy my się zastanawiamy, że te wszystkie, nazwijmy to właśnie wybryki i głupie sytuacje mogą wynikać z lęku? Z lęku, z obawy przed brakiem akceptacji. Warto wziąć to pod uwagę, bo to czasami jest silniejsze niż takie rozumowe wytłumaczenie sobie, bo dziecko najczęściej wie, że no nie, no bez sensu, no nie opłaca się. Tutaj dziecko jest bardzo, bardzo często rozdarte. No i nastolatki trzynaście osiemnaście lat, one mogą doświadczać bardziej złożonych lęków. Wiadomo, na przykład lęk przed odrzuceniem albo presją rówieśniczą, ale już przy tych takich nie wygłupach, wygłupach, ale na przykład alkohol, narkotyki, takie sytuacje, które są już wręcz bardzo, bardzo niebezpieczne dla zdrowia, a czasami i życia. No i pojawia się lęk przed przyszłością, który też bardzo często jest budowany, nabudowany przez szkołę, przez oczekiwania, przez powtarzanie w kółko, a jak się nie będziesz uczyć, to nie znajdziesz pracy, jak nie będziesz miał jakichś ocen, to się stanie coś złego. Więc no, tego jest dosyć, dosyć dużo. No i oczywiście, że w tym wieku rozwija się intensywnie tożsamość, co może też prowadzić do zwiększonego stresu. Także jak widać, lęki u dzieci wynikają z bardzo różnych czynników. Oczywiste są te etapy rozwoju, wpływy środowiskowe, ale też czasami genetyczne predyspozycje mają znaczenie i warto to wziąć pod uwagę. I ten strach, czy my się mamy bać tego strachu paradoksalnie, czy my możemy właśnie wesprzeć jakieś dzieci i zbudować z nimi taką relację, która oparta jest na poczuciu bezpieczeństwa i na tym, że one mogą do nas przyjść i nam o wszystkim opowiedzieć. Jasne, że ten lęk to jest taka naturalna reakcja obronna, więc bać się go raczej nie powinniśmy. Raczej właśnie warto na niego spojrzeć jako na taką potencjalną ochronę przed zagrożeniem, jakimś niebezpieczeństwem. Czyli kiedy dziecko doświadcza lęku, jego ciało reaguje, na przykład właśnie jakimiś zmianami fizjologicznymi, przyspieszonym biciem serca. Zresztą nie tylko dziecko, każdy człowiek tak ma. Mamy spłycony oddech, mamy napięte mięśnie, więc nawet jeżeli nasze dziecko nie komunikuje o tym, my możemy to zaobserwować i w drugą stronę możemy też nasze dziecko nauczyć, jak czytać sygnały swojego ciała, żeby rozumieć, co się ze mną dzieje w danym momencie. Jak możemy pomóc radzić sobie z tymi lękami? Przede wszystkim myślę, że ważne jest akceptowanie i zrozumienie lęku u dziecka, czyli unikajmy takiego bagatelizowania czy wyśmiewania obaw. Dzieci potrzebują poczucia, że ich uczucia są ważne i że mogą liczyć na nasze wsparcie. Czyli na przykład, jeżeli dziecko boi się ciemności, zamiast mówić, e, tam nie wygłupiaj się, nie bądź śmieszny, nie ma się czego bać, Lepiej powiedzieć, rozumiem, że ciemność może być przerażająca. Czy chcesz, żebyśmy zapalili lampkę? Albo szukacie jakiegoś innego rozwiązania. I tutaj się zatrzymam, bo oczywiście, że dla maluchów jest mnóstwo książek, które pokazują, jak sobie radzić z lękiem. I na blogu nie tylko dla mam kropka p l przy tym właśnie odcinku, przy opisie zostawię Wam listę takich książek. Mam nadzieję, że się przyda. A możecie też wskoczyć na blog aktywne czytanie kropka p l, wpisać tam sobie hasło lęk albo strach i wyskoczą Wam tytuły książek. Myślę, że przy tym pomaganiu jednym z kluczowych kroków jest wysłuchanie, czyli poświęćmy czas na wysłuchanie dziecka i zrozumienie, co wywołuje ten lęk. Zadawajmy pytania, które no, pomogą nam lepiej zrozumieć źródło. To jest bardzo, bardzo ważne. Na przykład możemy zapytać, co Cię dokładnie przeraża, kiedy myślisz o potworach pod łóżkiem. Nie startujmy z momentu, e, nie ma takich potworów, tylko właśnie pokażmy, że uważnie słuchamy, że traktujemy to poważnie. Czy jest coś, co pomogłoby Ci w tym momencie poczuć się bezpieczniej? Dziecko być może nam coś podpowie. A jak nie, to kombinujemy. Powiem Wam, że w tych książkach jest mnóstwo pomysłów na to, jak wesprzeć takiego malucha, łącznie z tym, że robicie lawendowy spray na potwory, które mieszkają pod łóżkiem i po prostu wchodzimy w zabawę. Są też techniki relaksacyjne i tutaj warto ćwiczyć najróżniejsze, bo wspomniałam o tym fizycznym okazaniu lęku, kiedy no właśnie na przykład przyspieszony oddech czy przyspieszone bicie serca. Dlatego potrzebne są techniki relaksacyjne po to, żeby chociażby umieć wyregulować oddech, więc to jest bardzo ważne w różnych sytuacjach, jeżeli skupiamy się na emocjach. No i fajnie, jeżeli będziemy razem ćwiczyć, prawda? Wizualizacja to jest kolejna skuteczna technika, czyli pomóżmy naszym dzieciom wyobrazić sobie spokojne i bezpieczne miejsce, do którego mogą się udać w swojej wyobraźni, kiedy czują się przestraszone. Na przykład dziecko może sobie wyobrażać, że jest na plaży, albo może sobie wyobrażać, że leży przy jakimś strumyku. To pomaga uspokoić się. Ja wiem, że nie każdy przepada za wizualizacją, a jest to jedna z najprostszych, najtańszych i najbardziej skutecznych technik, więc bardzo, bardzo zachęcam. Zwłaszcza w momencie, kiedy jesteście na etapie tej rozbuchanej wyobraźni. No przecież jeżeli ona taka jest, wykorzystajmy ją, by pomóc naszemu dziecku. Ważne jest też stworzenie takiej rutyny, która daje poczucie bezpieczeństwa na co dzień, czyli na przykład regularne godziny posiłków, wspólny czas razem, na przykład czytanie przed snem, wspólne rozmowy, czy jakiekolwiek inne rytuały, jakie macie, one mogą pomóc. Może to się nie łączy tak na pierwszy rzut oka, no bo co tam odpowiednie godziny posiłków mają wspólnego z lękiem mojego dziecka? Ano właśnie mają, bo stabilizacja buduje poczucie bezpieczeństwa, a jeżeli mamy zbudowane poczucie bezpieczeństwa, to łatwiej sobie poradzić z tymi trudniejszymi emocjami. I wiecie co jeszcze? Myślę, że dorośli powinni pokazywać, jak radzą sobie z lękiem. Po pierwsze powinniśmy pokazywać, że sami czasami się boimy, uświadamiając mu, że jasne, że nie zawsze jesteśmy na sto procent zadowoleni, jasne, że czasami się stresujemy, czy właśnie boimy. No i co wtedy robimy? Pewnie każdy ma tam jakiś swój sposób. Mam nadzieję, że nim podzielicie się ze swoimi dziećmi. No i zobaczcie, omówiliśmy najczęstsze lęki na różnych etapach rozwoju dziecka. Warto wiedzieć o nich i rozumieć, że to jest zupełnie naturalne, wiedzieć, z czego wynikają i o tym też już powiedziałam. I warto też rozumieć, jak działa emocja, bo tylko wtedy możemy tak świadomie wspierać nasze dzieci, budując to wszystko na zaufaniu, akceptacji i zrozumieniu. Mam nadzieję, że teraz trochę łatwiej będziecie sobie radzić z tą, no, trudną, stresującą emocją. A ja przypominam na sam koniec, że firma Persempra jest sponsorem naszego podcastu, a konkretnie tego odcinka. Zerknijcie koniecznie do nich na stronę, zobaczcie, jakie fantastyczne tkaniny mają i zobaczcie, czy może się coś Wam przydać. A jeżeli spodobał Wam się ten odcinek podcastu, zasubskrybujcie go, zostawcie opinię, podzielcie się z innymi rodzicami, bo o to właśnie chodzi, żebyśmy się wspierali. Do usłyszenia następnym razem.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka podcastu. Niezmiennie zapraszam Was do subskrybowania, ale też jeśli macie ochotę, napiszcie do mnie, o czym jeszcze możemy sobie tutaj porozmawiać.